Czołem, porucznik rezerwy Szymon Fijał. Chciałem skomentować dla Was ostatnie wydarzenia w moich sprawach. 30 kwietnia miałem rozprawę przed Naczelnym Sądem Administracyjnym. Jest to sprawa dotycząca zwolnienia mnie z zawodowej służby wojskowej. Wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie przywracał mnie do służby, natomiast minister wniósł apelację. 30 kwietnia odbyła się rozprawa przed NSA i sąd w składzie trzech sędziów. Na wokandzie wymieniono tylko jedno nazwisko sędziego Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego Macieja Kobaka. Sąd orzekł, że sprawę zwróci do pierwszej instancji z powodu zbyt ogólnikowego uzasadnienia wyroku. Uważam, że jest to niezgodne z artykułem 184 prawa postępowania przed sądami administracyjnymi, który mówi, że Naczelny Sąd Administracyjny oddala skargę kasacyjną, jeżeli nie ma usprawiedliwionych podstaw albo jeżeli zaskarżone orzeczenie, mimo błędnego uzasadnienia, odpowiada prawu. Tutaj NSA poruszyło wyłącznie kwestię uzasadnienia do wyroku i na tej kwestii oparło swój wyrok. Dlatego uważam, że jest to bezprawne. No i czekam już drugi miesiąc na uzasadnienie, bo chyba weszli na minę. Druga sprawa to w maju otrzymałem odpis apelacji od wyroku uniewinniającego mnie. 27 marca tego roku Wojskowy Sąd Garnizonowy w Lublinie uniewinnił mnie z powodu braku jakichkolwiek dowodów. Apelację wniósł oskarżyciel publiczny, a dokładniej prokurator prokuratury rejonowej Sławomir Stępniak, a wyrokowi Wojskowego Sądu Garnizonowego w Lublinie zarzucił m.in. obrazę przepisów prawa procesowego, która miała wpływ na treść orzeczenia poprzez oddalenie wniosku dowodowego z karty 999, cytuję, o dopuszczenie dowodu z wydruków z wpisów umieszczonych na profilu Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych w Warszawie, dostępnego na profilu wyżej wymienionego ośrodka, w portalu społecznościowym Facebook, podczas gdy wyżej wymieniony dowód ma istotne znaczenie dla rozstrzygnięcia sprawy, gdyż obrazuje sposób zachowania oskarżonego, środowisko, w którym się obraca, a przede wszystkim motyw, dla którego oskarżony miał przechowywać dokumenty niejawne niezgodnie z ustawą.
No, cała apelacja ma 26 stron, ale dopiero to, co dostałem tydzień temu w czwartek, tak naprawdę skłoniło mnie do tego, żeby nagrać ten materiał. Otóż, jak wiecie, na rozprawie przed Wojskowym Sądem Garnizonowym w Lublinie sędzia Piotr Chwedeńczuk zwracał mi uwagę, że występuję w mundurze i pytał się, czy mam zgodę komendanta Wojskowego Centrum Rekrutacji. Odpowiadałem, że nie mam takiej zgody, ponieważ według artykułu 11a ustawy o odznakach i mundurach zakazane jest używanie munduru lub jego części przez osoby nieuprawnione, ale zakaz nie dotyczy używania munduru wojskowego przez żołnierzy przeniesionych po odbyciu lub zakończeniu pełnienia czynnej służby wojskowej do rezerwy podczas świąt państwowych i wojskowych, różnego rodzaju uroczystości, wygłaszania prelekcji dotyczących historii lub obronności państwa, spotkań autorskich związanych z własną twórczością, ale też podczas uroczystości osobistych i rodzinnych. Sąd czy sędzia bezpośrednio Piotr Chwedeńczuk, ja myślałem, że po pierwszym zwróceniu uwagi, drugim, trzecim odpuści, ponieważ ustawa stoi wyżej niż jakieś rozporządzenia. No ale jak za czwartym razem, 24 października, zwrócił mi uwagę pod koniec rozprawy, zapytałem się go o podstawę prawną. I zanim udzielił mi odpowiedzi, poprosił o 5 minut przerwy. Następnie podał mi podstawę prawną, rozporządzenie z 17 lipca 2003 roku, które utraciło moc zgodnie z artykułem 821 ust. 1 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku o obronie ojczyzny. To jest, utraciło moc dokładnie w dniu, w którym on mi podał, że to jest podstawa prawna jego skierowania, jak się okazało, skierowania sprawy do komisariatu policji, sprawy o wykroczenie, ponieważ jak uznał sąd wojskowy nie jest właściwy tutaj do orzekania. I co się stało? Komendant Komendant Komisariatu Policji IV w Lublinie, młodszy inspektor Krzysztof Wójcik, złożył wniosek o ukaranie do Sądu Rejonowego Lublin Zachód w Lublinie i wyrokiem nakazowym w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej sędzia Wojciech Smoluchowski po rozpoznaniu w postępowaniu nakazowym bez udziału stron sprawy przeciwko Szymonowi Fijałowi, obwinionemu o to, że w dniu 18 maja, 6 czerwca, 10 października oraz 24 października w Lublinie przy ulicy Lipowej 1A w Wojskowym Sądzie Garnizonowym nosił mundur Wojska Polskiego bez wymaganego zezwolenia odpowiedniego organu administracji państwowej, to jest o wykroczenie z artykułu 61 paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń. Przyjmując na podstawie zebranych dowodów, że okoliczności czynu i wina obwinionego nie budzą wątpliwości, na mocy artykułu 93 paragraf 1 i 2 Kodeksu Postępowania Wykroczeń Szymona Fijała uznaje się za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu, wyczerpującego dyspozycję, wymierza mu karę grzywny w wysokości 300 zł. I tutaj uważam, że ten wyrok po pierwsze jest bezpodstawny, sprawa jest bezprzedmiotowa. Mało tego, sędzia chyba nie zauważył, że zostałem skazany na mocy artykułu 61 paragraf 2, który pociąga za sobą paragraf 3, który mówi, że w przypadku skazania za właśnie artykuł 61 paragraf 2 orzeka się przepadek przedmiotów służących do popełnienia wykroczenia, czyli w tym szczególnym wypadku mundur oficera Wojska Polskiego przeniesionego do rezerwy. No i teraz nasuwa się pytanie, czy sąd popełnił nieumyślny błąd, pomimo moich wyczerpujących wyjaśnień, czy celowo zniesławia mundur Wojska Polskiego? I oba te przypadki są niedopuszczalne. Oczywiście od tego wyroku nakazowego złożyłem sprzeciw. Złożyłem go głównie w interesie publicznym oraz dla dobra wymiaru sprawiedliwości, chociaż kuszącym byłoby powieszenie takiego wyroku, takiej kary, oprawienie w ramkę i czekanie, kiedy spróbują zabrać mi mundur.
To wszystko na dzisiaj, ale mam już plan na kolejne odcinki prawne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale filmy z moich wystąpień publicznych, filmy z sądu są często usuwane z uwagi na naruszenie jakichś zasad społeczności. Myślę, że w ten sposób też zrobię dużo dobrego i uświadomię wielu żołnierzy o prawie.